Dzień dobry, nazywam się Radosław Smużny i jestem aktorem. To bardzo istotne, ponieważ zaszczepię się, bo po pierwsze bardzo kocham ludzi, lubię się z nimi spotykać, lubię być blisko, lubię rozmawiać, e, lubię przytulać, całować, po prostu być razem. Kocham swoich rodziców, kocham swoje dzieci i to bardzo ważne, żeby się móc bezpiecznie spotykać. Zaszczepię się też dlatego, że bardzo, bardzo jestem zmęczony lockdownem, jestem zmęczony tym, że nie pracuję. Od marca zeszłego roku praktycznie trzy razy byłem na scenie. To bardzo przykre, bardzo męczące. Zaszczepię się, bo nie boję się globalnego spisku, który chciałby wykończyć takiego żuczka jak ja. Dlatego uważam, że szczepionki to skuteczna metoda zwalczania pandemii. Proszę sobie sięgnąć do historii, tam zobaczycie, że tak jest. Zaszczepię się, bo mam już po prostu dość. Dość pandemii. Dziękuję.